Zaprezentujemy dzisiaj Państwu halogen Germina, model na statywie o nazwie Hercules. Postaramy się nagrać film, jak wygląda to za dnia oraz jak to świeci w nocy. W środku znajdziemy klasyczny statyw oraz lampę. Lampę osadzamy poprzez skręcenie na gwincie, który jest w statywie. A całość konstrukcji po zmontowaniu wygląda dokładnie tak. Przewód oczywiście jest certyfikatem VDE 3x1, jest na tyle długi, że bez problemu sięga do ziemi, a także do najbliższego gniazdka, które będzie się tutaj znajdowało. Lampy możemy regulować praktycznie we wszystkich płaszczyznach. Naświetlacz ma dwa tryby świecenia. A zobaczymy, jak będzie się to prezentowało w nocy. Taka orientacyjna wysokość lampy, na której się znajduje, to jest 1,80 m. No już się nam troszeczkę ściemniło, to możemy zobaczyć, jak to wygląda w nocy. To jest tryb pierwszy, to jest tryb drugi. Uwaga, jeszcze raz. Tryb pierwszy, tryb drugi. Teraz troszeczkę inne ustawienie. Więc strumień światła jest dość spory.